Witajcie kochani. Co wy na to, żeby dzisiaj polecieć w podróż rakietą? No to lecimy. Żeby wykonać naszą wystrzałową rakietę, potrzebujemy papiery kolorowe, nożyczki, dwie gumki recepturki, wykałaczki bądź wypalone zapałki, dwa kubeczki, klej i żółtą i pomarańczową bibułę. Zaczynamy. Zaczynamy od y, zrobienia dziurek w kubeczku. Tych dziurek musi być cztery. Jedna, druga po przeciwnej. I tak samo jedna i druga z tych dwóch stron. Mamy zrobione cztery dziurki. Teraz bierzemy recepturkę, przekładamy przez dziurkę i blokujemy tak jakby patyczkiem z wykałaczki albo z wykończonej zapałki. Akurat mam zapałki, więc sobie urwę ten koniuszek i zaciągamy tutaj patyczek. I to samo z drugiej strony. Przekładamy i blokujemy patyczkiem. Mamy gumeczki już przełożone. Witaj, synku. Przełożone, zablokowane patyczkami. Czas na ozdabianie. Bierzemy się za bibułę. Wycinamy takie na szerokość mniej więcej centymetra paseczki żółtego i pomarańczowego koloru. Bibuła wycięta. Teraz wycinamy paseczki tak długości dziesięć do dwunastu centymetrów. Tak po cztery z każdego. I paseczki przyklejamy wokół naszego kubeczka. Co drugi kolor inny.
Mamy nasz kosmiczny ogień. Teraz przyda się jakieś okienko. Weźmiemy papiery kolorowe. Ja akurat mam taki wyjątkowy papier. Przyjaciółka mi kiedyś kupiła. Wycinamy okienko. Najpierw jedno kółko mniejsze. Możecie sobie na przykład odrysować od kleju w sztyfcie, bo to mniej więcej jest taki rozmiar. I drugie kółko troszeczkę większe, żeby była rama okna. Kółeczka wycięte. Mamy okienko i ramę. Przyklejamy je do siebie, a później do naszej rakiety. Nasze okienko przyklejone. Teraz możemy ozdobić naszą rakietę w dowolny sposób. Przystrojone. Teraz musimy zrobić ostatnią, najważniejszą rzecz, czyli taki stożek na czubku naszej rakiety. Bierzemy papier kolorowy, wycinamy kółko, nacinamy je do środka i tworzymy stożek. Nasz stożek przyklejamy do czubka rakiety. Mamy naszą rakietę. Teraz trzy, dwa, jeden. Odpalamy.